Witam wszystkich. Dzisiaj jak długo jesteśmy w stanie przeżyć bez wody, snu, jedzenia i tlenu. Zaczniemy od wody. Woda, coś nieodzownego, bez czego to nasze ciało nie jest w stanie w prawidłowy sposób funkcjonować. Przyjmuje się, że zdrowy człowiek jest w stanie przeżyć bez wody cztery siedem dni. Maksymalnie niektórzy uważają, że bez ruchu w odpowiedniej temperaturze, na przykład dwadzieścia jeden stopni, jest to maksymalnie dziesięć dni, ale z reguły te cztery siedem dni to jest maks. Pamiętajmy, że po czterech pięciu dniach, nawet jeśli ktoś nas po prostu zacznie nam tej wody dostarczać, to bez zewnętrznej pomocy, raczej medycznej, nie jesteśmy w stanie dojść do siebie. Sen. Sen to nie tylko przyjemność, ale też coś, co nasz organizm musi mieć. Rekord takiego czuwania, takiego badania to dwieście sześćdziesiąt sześć godzin. Co później? Niestety nasz organizm po prostu może nie wytrzymać. Coś w końcu może w nas przestać działać. I po tych ponad dziesięciu dniach, to też zależy od danej osoby, po prostu możemy nie przeżyć. Jedzenie. Tutaj możemy wytrzymać najdłużej, ponieważ nasze ciało jest w stanie z tych zgromadzonych zapasów przeżyć dosyć długo. Później, można powiedzieć brzydko, zaczyna niszczyć samo siebie, byle przetrwać. Maksymalnie jest to osiem tygodni. Po ośmiu tygodniach nasze ciało umiera. Pamiętajmy tylko, że to jest tak też uzależnione dużo od osoby, ponieważ jedna osoba może już nie przeżyć trzech tygodni, inna może do tych ośmiu tygodni dojść. Tlen. Tlen to też coś zależnego od ludzi, ale przyjmuje się, że taka osoba niewytrenowana, nietrenująca raczej w tej materii, bez tlenu jest w stanie przeżyć trzy minuty. trzy minuty bez tlenu. Oczywiście osoby, które nurkują, trenują osiem, dziesięć, dwanaście minut, ale taka zwykła, normalna osoba to maksymalnie trzy minuty. I tutaj jest zasada trzech trójek, o której nie wspomniałem. Trzy minuty bez tlenu, trzy dni bez jedzenia, trzy dni bez wody, przepraszam, i trzy tygodnie bez jedzenia. To są takie wartości graniczne. Trzy minuty bez tlenu, trzy dni bez wody, trzy tygodnie bez jedzenia. Powyżej tego po prostu nasze ciało przestanie funkcjonować i niestety dochodzi do śmierci. Dziękuję za uwagę. Zapraszam ponownie.